No. No.
Jedziemy windą na ulicę Mickiewicza 1.
No. To jest już trzeci odcinek ze mną u ciebie na kanale.
Ja się przesunę.
Nie?
Co?
To miałem część trzecia, nie?
Mhm.
Tak.
Czym to gówno jest?
Leonik.
Jedzie.
No ale już z opóźnieniem.
Chyba falować.
Ja już wiele razy ją nagrywałem, ale historii.
A ja nie jechałem. To był pierwszy Schindler chyba tu w Nysie.
No.
Jeden z pierwszych.
No. 2021.
O, ja nagrywam 05.
I też sobie będę potem nagrywał 05.
Pa, jak widać.
No też sobie nagram 05, tylko będę musiał przełączyć. Teraz nie mogę przełączyć. Gdybym nagrywał w 1090p, to bym mógł.
No. Duża ta winda.
No, dużo. No.
Ale już rozpieprzone
Taka jak...
Już, no.
linoleum.
To czym prędzej to już.
Jak u mnie. Kurwa, taka, tego właśnie taka dużą mam, nie? To jak ta. No ale trochę chyba mniejsza.
0.
To jest to samo.
535.
No.
Mhm.
Ja zmontuję lepiej też.
Dobra, wychodźcie tutaj nosem jeszcze.
Mickiewicza 1A.
Będziemy jechać. Młody jest. No.
No jest z nami, toruński.
No jest. Przystanek 0 jest.
To jest 5500.
No.
Fajne guziki ma. Nie wystarczy.
No.
Badanie nie zrobione jak zawsze.
Co się wciera, kurwa.
No. Są jeszcze stare prowadnice, czy...
A nie wiem nawet. Nie wiem jak to, bo to Ukraińcy montowali.
Widać, że jeździ jak gówno.
Kurwa! Ja pierdolę.
Nie da się skleinować.
Dobra, zamykaj. O, tu jest.
Co ja zrobiłem, nie?
To dłuższy przejazd.
No.
Ty, patrz, zrobili ostatnio, musieliśmy czekać, zanim ruszy.
No. Zrobili.
Weź tam naciśnij zasuwanie już.
No, no szybciej. No, dobry piesek.
Dawaj, siwa, dawaj.
Dobry. <laughs> Dobry piesek. Słuchaj się. Kto pytał?
Kto pyta, nie błądzi.
Myślę. Dzięki za znak. Piłsudskiego 12.
Tak, jedziemy windą na Piłsudskiego.
Nisko 12 nie zamówiony.
Łaska miała.
No już ją jeździliśmy.
Tak.
No zobacz, szyb jeszcze oświetlony.
No? No widać.
Zaraz będzie, jak będzie jechać, to będziesz widział, patrz.
Tu jeszcze widzisz. Coś tam widać.
Czekaj. No jest.
No jeszcze jest, ale ludzie tu jeżdżą. O Jezu, ale krzywe drzwi.
Nie, nie rób tutaj T-breaka.
Nie patrzę.
No.
Są krzywe.
Bo to nowa winda.
No.
A tu masz prześwity.
No.
Nie wiem, czy to kamera uchwyci.
No ale tak. Te guziki starego typu, nie?
Ale zobacz, to takie zielone.
No. I ten gong już.
A można dać zasuwanie.
Będzie to jeszcze samo zamykanie, te guziki są no, tak samo się klikały kiedyś.
No.
Mm.
Wiedziałem, że tak będzie.
No.
Ja pierdzielę.
Mhm.
Torbo!
Ty, numer.
Ten gong.
Zwykły. Kurwa, nie, tak bardzo zdejmiesz.
Pusto.
Co ci tego mają?
Jedziemy windą na ulicę Piłsudskiego 18.
O, zepsute trochę. Siadaj.
No.
Dobra, nie będę zawracać głowy się.
Wybij to oczywiście.
No.
Masz swastykę oczywiście.
Nie jechałeś tym jeszcze, nie?
No tym nie.
Tajski tylko dzień.
Tu się jebło. Już był problem, żeby tu.
Oświetlenie jest spieprzone.
No, ciekawe kto spieprzył. Działa.
A działa chujowo.
Gon zaraz będzie fajny.
No. Znaczy ten David nawet ten w Gdańsku tak ma.
No. Dzisiaj taki świrgielek mięsny. Dobra, wciskaj.
Silnik do zręba.
Mhm.
Bydłowóz.
No.
Bydło.
A to dobrze jeździ.
Czekaj, jaka to była ulica, że był zręb, a tu była tabliczka coś w serwisie?
Nie wiem.
Na Kościuszki gdzieś.
Ale to dobrze jeździ.
No.
Trochę buja, ale to...
Mhm. A co?
Jest na miejsce tej windy.
No.
No i strzela kurwa coś.
Mm.
2004.
Nie wiem. Tak jak ja.
Mm.
<laughs> Winda w twoim wieku.
No. Jo.
Ale szarpnięcie.
O Jezu, ale zabujała.
Bo jest nas trzech w windzie, obciążona była.
Musimy. Kurwa.
Ja nie trzaskaj tak. A zresztą i tak przed wymianą jest.
No.
Dzięki temu moje jedziemy do Chemika. Mhm.
Jedziemy windą na ulicę Piłsudskiego 16.
Słuchajcie, części.
Gdzie? To to? Już kafelki mówię.
No. No.
To wymiana będzie. Kiedy? Kiedy?
27 sierpnia.
Kiedy?
Środa.
Czyli?
Nie.
Dobra.
27 sierpnia.
Dziewiąte wciskaj.
Czy to jest alarm?
Tak, to tak.
No, ale nie, bo to będzie przypał, nie wciskaj.
No.
Bo wpisał kod dla swojej.
No.
Może cicho. Tu już też jest już.
30.
To było? A kiedy?
Wciśnij od razu, żeby ten nie zwołał nas.
No.
No.
Tabliczki oczywiście. O, już ktoś ten.
O.
Działa.
Może dlatego, że
Nadal nie umiem listem sklepu.
No już nie umieją, nie umieją.
Jak stanęła?
Prosto.
9 i 9.
Zamykaj, to ktoś wyszedł, kurwa. Będziemy jechać windą na ulicy Kościuszki 5B.
Jesteśmy na Kościuszki 5B, mamy nowego lit serwisu. Który to rocznik tam?
Się zjebał.
<laughs> On jest z tego roku?
Chyba tak, zaraz zobaczymy.
Nie pamiętasz?
5 w budynku.
To rzadko byłem.
No. A to jest ta kabina z 50.
Nie.
To nie robił nie w tym stacji.
2, 4.
Uważaj! Plecak by ci przycięło.
24.
No 24.
No to jest dobra. A to jest chyba jeszcze ten jest kolejny.
Rok ma.
O kurde.
O, tu przynajmniej wentylator jest.
No. Oświetleniowy.
Jeden przejazd czy dwa?
Nie, no nie, w dół nie jedziemy.
Po co?
Idziemy
Jedziemy windą na ulicy Kościuszki 5A.
No. Kurwa, sorry.
Co jest? Ej, spieprzyliście.
O, nie, dobra.
Nie bawcie się, no.
Nie, ja myślałem w innym miejscu. Nie, bo ja myślałem to, bo mnie było tu. Gdzie jedziemy? Czy na teraz? Już?
Teraz do drugiej klatki przejdziemy.
Dobra.
Czekaj, ja sobie ten zaraz nagrywam, nie?
Czujnik.
No.
Zaoszczędzimy trochę czasu, nie?
Mm.
Jak będziemy tak jeździli.
Jak co?
No bo tak bez sensu, jak mamy przejście do klatki, żeby jeździć w górę, w dół, w dół.
No. Trochę nas siedziło.
Jedziemy windą na ulicy
No wyjdzie.
Kościuszki 5.
Oto myk lift robił.
Niech to. Ktoś tu papierosa palił. Czuć.
Mhm.
To robił myk lift już, bo widać po tym nawet.
Mhm. Zielony przycisk parteru.
No, wyżej już. O.
Nie ma nikogo.
Dzięki za
Jeszcze tym farbkiem tu śmierdzi.
Mhm.
10A. No.
Tak, jedziemy windą na ulicy Ujejskiego 10A. Nie tutaj.
Wow.
Oryginalnego wręba.
I zero jest.
No zobacz, tutaj na panelu 0 jest. Ale wydaje się.
Mhm.
Jest ręb.
W końcu.
Mhm. Kamera.
No jo.
Elo.
Wielkie pierdut i się telepie.
Hmm?
Nie no, przejdziemy do klatki drugiej, nie?
Dobra.
Chyba że chcesz dwa przejazdy.
Nie.
Patrz jaki dojazd.
Mhm. Nie tak jak na 7B. Siadaj pierwszy.
Trzeba nagrać, póki jeszcze są.
Mhm. No niedługo by się stopni przejazd.
Na Ujejskiego 10.
Jedzie.
Myśliłem 10.
Fajna to. Wow.
Ło.
To nie jechaliśmy w tamtym roku, nie?
Nie, nie.
Nie, jechaliście.
Ło chuj.
Ba.
Trochę wyeksploatowana.
Czemu? Dobrze wygląda.
Zdezelowana trochę.
No i ja.
Tej strony.
Że będzie czekał.
Może nie.
No tak właśnie.
Oj, szyba.
Mhm.
Jest.
Dobry.
Bardzo.
Miłego dnia! Jedziemy windą na ulicę Ujejskiego 8A.
Jest.
Ty, lżej trochę, to nie jest obóra.
iPhone'em lepiej. To jakoś patrz, młody.
No, fajne.
Lepsze jest.
No. O!
Pierdolę. Dupę ogarnij ludzki.
O, to patrz, to jest tam. Od Lift Service'a.
A no, serwisa.
<laughs> Bez tu, ej.
No.
Się pytałeś, gdzie to masz tutaj.
Tak, no właśnie mam. Niebieskiego.
Spierdol. Na parter? Pełny przejazd, czy nie?
Przejdziemy, nie?
No, przejrzymy.
Tylko pauzy nie zrobię teraz, nie?
Trudno.
Tam kurwa ten dojazd. Ła! Nie było.
Ale ciężki.
Na parter.
No, żarówkę?
Nie, nie.
Nie, nie ma. Dobra, lecimy.
Chyba jest na żarówce jeszcze.
Tu jest ósemka.
O, jest ile 8 mamy.
8.
Jeździmy.
No mówię 8, bo ja mam zręba.
Jedziemy windą lift system. Zręb. <laughs> Zręb.
Kurwa. Cześć.
Lift system.
Na żarówce? Nie, nie szkodzi.
Nie? Nie ma tabliczki zajebać.
Ci wystaje.
Ło, runda.
To jest ta z znikającym światłem.
No.
No. A, wciśnięty.
Ty no, wyżej tej kasy to nie dało się.
No właśnie.
O, mechanizm regla będzie widać.
A, zajebiście. <laughs>
O, oryginalny.
No. Cicho.
Swoim dzwonkiem się pomaga.
Ja kurwa w nocy będę się bawił.
Czerwony guzik.
<laughs>
Nie, czerwonego guzika nie wciskamy.
Nie, nie, sorry, nie, nie?
Lepiej nie, bo ktoś stoi.
No i chuj. Przejdę.
Kurwa. Kurwa.
Dobry.
Dobry.
Proszę bardzo.
Dzięki za uwagę. Pobierać.
Jedziemy windą na ulicę Kościuszki 3B.
Jesteśmy na Kościuszki 3B, mamy nowego serwisa.
A, to jest tam.
No.
On to rok temu robił, że.
Blaszak.
Mhm. Na
Rygiel.
No. To już mogę pauzę. Nie?
Kościuszki 3A.
O.
O.
Jedziemy windą do Kościuszki 3A.
Kościuszki 3.
Na żarówce jest.
Ja te filmy źle powysyłam na Google, nie?
No.
Albo na Mesa. I złączę w tym telefonie.
No.
Bo ja muszę u ciebie zalogować na konto Google? To sobie zgrałem.
Dobra, może. Dobra.
Na konto Google, nie? To zgrałem. O.
Na żarówce.
Jest żaróweczka.
Tą kasetę jak ma 29.
Ten dojazd.
Jedź, kurwa. Nie, tym się lepiej nagrywa, mimo tego, że jest starszy, kurwa, o 8-9 lat ten telefon.
Mhm.
Nie? Nie pukać, chuj, pierdolę. O, krótka, krótka szyba.
Ale bit.
Gdzie? Kościuszki 3.
3A.
3A?
Tak, to jest Kościuszki 3A.
No to nie wiem.
A tu nagrywasz TikToka.
Mhm. O, jaka podłoga zajebista.
Mm.
Mhm. O, mechanizm gra.
I oświetlenie lepsze.
No. I wydajnik.
No.
Hmm?
Żeby na dach nie było jest. Pewnie, nie?
Mhm.
Hmm?
To jest do bezpieczeństwa to.
Tak, żeby tam nie wrzucali nic na dach.
Mm.
No. Telefon.
Tam pełno puszek było zawsze. Czy jakichś innych śmieci.
Fajna kaseta.
Przejście, my idziemy.
O, alarm nie działa.
No.
No sorry. O chuj.
O kurwa.
No dojeżdża, potrwa.
Sorry.
Spoko. Idziemy do drugiej.
Dzięki.
Teraz będzie trójka, tak? Kościuszki 3.
Nie ma wejścia?
Jak kurwa nie ma?
Kurwa. Ja pierdolę.
O kuźwa. Jedziemy windą na Kościuszki 3.
To wszystkim trzy. Numer serwisu.
Mhm.
Zwykły.
Mhm.
Mhm.
Teraz już takich starych tabliczek nie robią.
No. Tu dwa przejazdy, bo nie ma przejścia.
Tak. Ktoś nas zwołał. Inny gong do babci. No.
Czemu wychodzimy? Mhm.
Wytrzymasz, nie?
Mhm. Mhm.
Jedziemy sobie w dół.
Jaki to adres był?
3.
Ale przecież już na początku filmu powiedzieliśmy.
A, no zapomniałem.
No.
Już nie myślę, już nie myślę, już.
Kurde. Ale strzeliła.
Mhm. Chyba ci źle nagrało.
Co?
Źle ci się chyba nagrało, zobacz. Patrzcie.
Czemu? Dobrze jest.
A odwrócone masz.
Jak odwrócone? A to trudno. Ja se to w programie poprawię, no.
Ja? Mhm.
Synku, jestem w budynku na innym levelu.
Ja pierdolę.
Dobry? Tak, Galeria Nyska. To do drugiej idziemy, nie?
Pa,
Nie? O.
Zero?
Tak. To wciśnij.
No co to w ogóle jest?
To jest na kartę. Na czwarte, na trzecie piętro.
Aha.
Jedziemy windą na Korczaka 33.
25.
No. Z tego hoku.
Z tego
To jest to samo co na Kościuszki.
No, już tu jest, chcę nagrać.
No, jak jesteś.
Niby nie lubię nówek, ale jak już tu jestem, to nagram. Nie?
Jasne.
To wszystko do odcinka tam, zdjęcia też, młody Pepe. A kurde. No.
Mogłem. <laughs> Mogłem.
Nie mógł 0,5 włączyć, ale nie mogę. A tak to było w 60 klatkach lepiej to wygląda, zobacz tym aparatem.
No.
4K mogę też nagrywać.
Naduj zamykanie drzwi.
Ale 4K mogę też nagrywać.
No.
Ale 30 klatek i chyba w 4K będę nagrywał wszystkie już od jutra?
No.
Lepsza jakość będzie.
Gorąca ta winda.
Gorąco mi trochę.
Dobra, zamknij się.
To i tak nie daje nic.
No nie.
No.
Tylko smród.
Na Kościuszki jakoś szybciej jeżdżą chyba.
No?
No.
A to Myklift robił? Nie.
Tak, Myklift.
No to trzeba pogonić kryczkę.
Ci sami co tam byli?
Nie! 31 Myklift robił.
No.
Tutaj robiła jakaś inna firma.
No zobacz, widzisz? I guziki są jeszcze inne.
Jedzie na górę, jak widzę oglądanie.
Tak niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania przyszedł czas. Tyleśmy ze sobą przebywali, dzisiaj już wspomnienia łączą nas. My tą piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka przypomina nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w naszych sercach radość niesie on.
I choć w życiu przyjdą smutne chwile, i choć w życiu przyjdą chwile złe, my wspominać was będziemy mile. Pozdrowie.